No i tak Lucky się zachowuje po dniu kastracji. Już jest żywy. Rozrabiam. Jem siano, tak. Byliśmy na kontroli. Nic złego tam nie wykazało. Także z Luckim myślę, że jest dobrze. Gdzie uciekasz, kolego? Lud się o ciebie martwił. Wiesz, lud się o ciebie martwił. Cały TikTok. No, także wszystko dobrze. Jeszcze będzie miał jedną kontrolę, ale to już za 2 tygodnie. No. Zobaczcie, jaki bajzel zrobił. Już zaczął.